Jeszcze tak na wstępie, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj mój kanał i walnij w dzwona, bo to serio pomaga, żeby ten film został dostarczony do większej ilości osób. I zostaw lajka, to serio pomaga. I TXT dam wam na 100 lajków, bo chciałem, żebyście wbili, bo dawno nie widziałem ich. Siemano.
Jestem bohaterem w tym mieście, mam tylko szczere intencje. Oprócz pieniędzy nic nie chcę, a ludzie mówią na mnie biznesmen. Jestem bohaterem w tym mieście, mam tylko szczere intencje. Oprócz pieniędzy nic nie chcę, a ludzie mówią na mnie biznesmen. Gdzie są pieniądze? Oprócz nich nic nie chcę. Jestem gościem, co na torcie zdmuchnie ci świeczkę. Pierdolę amatorkę, bo hajsu nie weźmie. Przyjmę tą klientkę, więc kurwa płać mi respekt. Jestem Oliverem Queenem, Bruce'em Wayne'em. Choć sam się tego dorobiłem, to me dziecko przejmie. I czasem muszę iść na siłę w beznadziejne miejsce. Przy tym udaję, że bawię.